Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj chciałam pokazać, jak robimy e, chrupiący posz, poszniaki?
Boczniak.
Poszniaki, e, no nasmażone. Te chrupiące to tak jak frytki. E, chipsy, no takie chipsy, frytki tak chrupiące.
Chipsy. Mm.
A to te, to, do tego boczniak potrzebny mąka, ziem, mąka ziemniaczana i sól, tam przyprawy, woda i tyle, nie? A i ten boczniak trzeba umyć wcześniej, nie? To jest pomyty. I teraz rączne zerwamy. Zerwamy? Jak to?
No tak. Rwiemy.
O, o tak, na taki kawałek. Każdy. To już wszystko. Z powrotem do tego miska, dużego miska. I teraz dwie, łyż, dwie łyżeczki sól dodajemy do tego boczniak. Tak delikatnie posmaro, y, mm, mieszać.
Mieszać.
Tak delikatnie masaż robimy, tak. Tak, o. Teraz zrobimy sos. Tak, taki sos. To jest tak. Dwie, dwie łyżki mąka ziemniaczana, dwie łyżki zwykłej mąka. No, jeżeli, y, no tak jeden na jeden, nie? Dwie łyżki y, mąka zwykła zwy, i dwie łyżki mąka um, ziemniaczana, nie?
Ziemniaczana.
Jeżeli sos jest za mały, dalej jeden, ły, y, jeden łyżki y, zwykłe mąka i jeden łyżki y, tak y, mąka ziemniaczana. O, taki, taki porównamy. Jeszcze jedno jajka. No i teraz e, sól, sól, żeby nie słone, nie? Trosze jedno łyżki sól i jeden łyżki te pięć, y, mielone pięć smaków. Jeżeli lubi troszeczkę y, takie ostre, może też troszeczkę dodać ten pieprz, ten czarny pieprz mielony.
Mieszamy i woda nalejemy. Ile wody? O. Robimy taki gęsta, bardzo gęsta sos. No taki gęsta. O. Tak wygląda. O. To już gotowy. I teraz olej trzeba grzać. I te boczniak, co tutaj jest, y, woda, trzeba naciskać. No i teraz olej jest gotowy. Olej tak mocno nie grzejemy, tak to sto pięćdziesiąt tu jest. I boczniak do tego sos, nie wszystki. O, mieszamy. Pojedyncze kładziemy, dodajemy. Trzeba delikatnie pomieszać, żeby nie kleić na siebie, nie? No i teraz wyciągamy, bo musi być dwa razy. Smażymy. Pierwszy wyciągamy i daj, dajemy kolejny.
Wyciągamy wszystkie i teraz olej może być na sto siedemdziesiąt. Trochę taki mocniejszy. I drugi kurs robimy. Dwa razy. I teraz dwa razy. Drugi raz. Drugi raz. Jak będę zmieni ten kolor w żółty, to wtedy już. To, to jak dwa razy, to wtedy bardziej taki chrupiący. O, to już taki żółty. Może na kamerze nie widać, ale już jest żółty. Wyciągamy. Wszystko. Słychać taka pogłos. O, i wszystko. Właśnie to jest taka boczniak nasmażony, chrupiący, tak jak chipsy. Jeżeli lubicie, jeżeli chcecie taki ładniejszy wyglądać, może pokroić taki zielony liść albo szczypiorek na górze, na górze tak delikatnie taki zasypiać, albo z tego czarny, albo ten biały sezam. Też może trochę tak. Ja to tak już, już nie będę stroi, stroić, <laughs> tak my będzie jeść. Ale to jest naprawdę bardzo dobry, tak chrupiący. Może być na piwo, tak Tak jak chipsy. Prawda, Daniel?
Tak.
No, bardzo dobre.
Bardzo dobre, tak, potwierdzam.
No, bardzo polecam. Dziękuję, do zobaczenia. Jeżeli lubicie moje filmy, mój kanał, proszę, daj łapki do góry albo yy, subskrypcję. Dziękuję, do zobaczenia.